Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni23@gmail.com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Co robi narcyz, gdy jesteś zdenerwowany? Kiedy narcyz wyczuwa, że nie jesteś zadowolony, kiedy wyczuwa, że nie jesteś usatysfakcjonowany, są pewne rzeczy, które wtedy zrobi. Może oczekiwać, że go opuścisz. Może doświadczać lęku przed porzuceniem. To tak, jakby miał szósty zmysł. Zdolność, która daje mu świadomość, czujność, która wykracza poza normalną percepcję. Narcyz może niemalże natychmiast wychwycić, kiedy jesteś zdenerwowany, kiedy jesteś zły. Potrafi wyczuć, kiedy się od niego oddalasz, kiedy się odłączasz. Narcyz będzie w stanie zidentyfikować tego przyczynę. To z kolei może wywołać jedną z następujących odpowiedzi. Może pojawić się lovebombing. Narcyz może po prostu zacząć bombardowanie miłością raz jeszcze. Lecz nie postępuje tak, ponieważ mu na tobie zależy. Narcyz postępuje tak, ponieważ jest to dla niego korzystne. Kiedy tak postępuje, kiedy stosuje lovebombing, to tym samym cię uzależnia. Tworzy więź traumatyczną. Narcyz pokazuje ci fałszywą tożsamość, rolę, maskę, w którą wierzysz i którą bierzesz na serio. Pokazuje ci, kim może być, ale nie chodzi mu o to tak naprawdę. Jest to jednak wiarygodne, jest to przekonywujące, jest to wystarczające, byś został, byś utknął. Jest to wystarczające, byś znowu był z nim szczęśliwy, lecz za jakiś czas, niebawem narcyz znowu zacznie się nad tobą znęcać. Zacznie stosować przemoc, a lovebombing, tak jak się pojawił, tak zniknie.
Cykl narcystycznej przemocy trwa dalej. Bombardowanie miłością nigdy nie będzie już tak dobre, jak było na początku. Dzieje się tak, ponieważ narcyz już zabezpieczył cię jako swoje źródło zasilania. Dlatego czuje się dość komfortowo w twoim otoczeniu. Czuje, że nie musi, nie potrzebuje już robić dla ciebie tego, co robił na początku. Uważa, że nie potrzebuje już tego robić, ponieważ już jest z tobą. Już cię ma. Zakłada, że nigdzie się nie wybierasz, więc będzie robił tylko tyle, byś został. Narcyz wie, że to jest coś, co musi zrobić. Tylko tyle, żebyś został. Byłeś zagłodzony, pozbawiony bliskości, miłości, seksu, czułości przez dłuższy okres czasu. Tak więc narcyz zakłada, że nawet niewielka tego ilość powinna być wystarczająca, by zmienić twoje zdanie, twoje myślenie. A jeśli to działa, jeśli okaże się to skuteczne, to narcyz będzie tak postępować. Będzie to powtarzać. Za każdym razem, gdy będzie tak robił, to nie będzie jednak to tak skuteczne jak wcześniej. Narcyz może zmanipulować cię tak, byś czuł się akceptowany. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Wyczuję, że jesteś zdenerwowany i zmanipuluję cię tak, byś to zaakceptował. Byś to tolerował. Doprowadzi do tego, że będziesz postrzegał jego zachowanie jako odpowiednie. Narcyz będzie cię obwiniał, będzie to uzasadniał, tak, że zaczniesz myśleć, że to, co robi, jest w porządku. Zaczniesz myśleć, że może tak robić. Wtedy się z tym zgadzasz, akceptujesz to, wierzysz, że zasługujesz na takie traktowanie. Tego właśnie chce narcyz. To pozwala na to, by cykl narcystycznej przemocy trwał w najlepsze.
Narcyz wywoła poczucie beznadziejności. Kiedy widzi, że jesteś zdenerwowany, to może odbierać to jako słabość. Wtedy będzie usiłował ściągnąć cię jeszcze niżej. Jest to jego środek kontroli. Narcyz zakłada, że jeśli może trzymać cię tak nisko, sprowadzić do takiego poziomu, to uniemożliwi ci odejście. Kiedy narcyz widzi, że jesteś tak nisko, to dopasuje się do twojej energii, wywoła poczucie bezsilności, beznadziejności, stan rozpaczy, stan, w którym brakuje optymizmu, pasji. Jesteś zmuszony, by zaakceptować rzeczy takimi, jakimi są, a to jest dla narcyza wręcz idealne. Jest to dla niego bardzo korzystne. Narcyz jest zadowolony ze stanu, jaki jest obecnie. Nie chce, żeby coś się zmieniało. Nie chce żadnego postępu. Dzieje się tak, ponieważ to pokazałoby go w złym świetle. Narcyz nie może być lepszy. Tak długo jak czujesz się bezsilny, tak długo jak panuje uczucie beznadziejności, to narcyz jest z tego zadowolony, jest tym usatysfakcjonowany. To oznacza, że jego praca została wykonana i osiągnął swój cel. Kiedy narcyz widzi, że jesteś zdenerwowany, to może używać tak zwanej toksycznej pozytywności. Niezależnie od tego, jak zła, jak trudna może być sytuacja, to będzie utrzymywać fałszywe, pozytywne nastawienie. Zupełnie tak, jakby wszystko mogło się polepszyć. Narcyz w to nie wierzy. Nie jest szczery, nie jest optymistą. Lekceważy i unieważnia, deprecjonuje twoje uczucia. Kpi z ciebie, wyśmiewa cię, zawstydza, wywołuje u ciebie poczucie winy. Sprawia, że unikasz prawdziwych, autentycznych ludzkich emocji, a to z kolei uniemożliwia, spowalnia twój rozwój, ponieważ unikasz wtedy odczuwania rzeczy, które mogą być bolesne. To tworzy poczucie bezsilności, beznadziejności, nawet pomimo tego, że narcyz może zachowywać się pozytywnie. To tylko rola, to tylko epizod. Narcyz nie robi niczego takiego, by poprawić, by naprawić sytuację.
Uspokaja cię, trzyma cię na dystans. Kiedy masz z tym do czynienia, kiedy się w tym połapiesz, to możesz poczuć się bardzo niekomfortowo w jego obecności, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że tej osobie tak naprawdę wcale nie zależy. Jest całkowicie odłączona, odseparowana od twoich emocji, a także od swoich własnych. Narcyz już dawno temu zrezygnował z życia. Oczekuje od ciebie, że zrobisz to samo. Dlatego będzie często używać toksycznej pozytywności jako środka do celu, do tego, żebyś się poddał, załamał, żebyś zrezygnował z ambicji, żebyś zrezygnował z nadziei. Narcyz zakłada, że to cię przytłoczy i pozostaniesz na dnie. Narcyz będzie cię ignorować, będzie udawać, że wszystko jest w porządku. Dzieje się tak, ponieważ jemu jest dość wygodnie z tym, że jesteś nieszczęśliwy. Narcyz jest pozbawiony empatii, tak więc to go nie dotyka. Może to natomiast dostarczać mu zasilania. Wtedy może poczuć się lepiej sam ze sobą, z własnym życiem. Tak więc dopóki nie odejdziesz, jemu to będzie odpowiadać, a taki związek, taka relacja może trwać latami. Narcyz może poczynić jakieś drobne starania tylko jeśli potrzebuje, lecz robi to tylko po to, by cię zatrzymać. Nie robi tego, by cię uszczęśliwić. To tylko po to, żebyś od niego nie odszedł, żebyś go nie zostawił. Narcyza nie obchodzi twoje szczęście, nie posiada empatii, tak więc nie jest to w żaden sposób dla niego korzystne. Może natomiast przypominać mu to o jego własnym nieszczęściu. Jeśli jesteś nieszczęśliwy, to narcyz czuje się lepiej sam ze sobą. Dlatego będzie starał się utrzymywać cię na stosunkowo niskim poziomie. Będzie doprowadzał do twojego niezadowolenia i nieszczęścia. Wtedy narcyz może funkcjonować pośród swoich urojeń, kiedy to jest szczęśliwy. Kiedy jesteś zdenerwowany, to narcyz może zniknąć. Może stosować ghosting, może zrobić tak, by cię poniżyć, by cię zmanipulować. Dzieje się tak, ponieważ związek, relacja ma się w całości skupiać na nim i na jego potrzebach.
Kiedy jesteś zdenerwowany, to oznacza, że uwaga ma skupiać się na tobie, a tego narcyz nie chce. Narcyz nie chce angażować się w nic, co nie skupia się w całości na nim. Może również znikać, by unikać trudnych, nieprzyjemnych rozmów, by unikać odpowiedzialności. Podczas gdy może się wydawać, że narcyz ucieka od ciebie, to tak naprawdę ucieka przed odbiciem siebie samego, odbiciem, którego nie lubi. Narcyz doskonale wie o tym, że jest powodem twojego zdenerwowania. To wywołuje u niego wstyd, wyzwala poczucie wstydu. Narcyz obawia się także, że możesz odrzucić go jako pierwszy. Dlatego chce dopaść ciebie, zanim to ty dopadniesz jego. Narcyz obawia się najbardziej opuszczenia i odrzucenia. Kiedy narcyz widzi, że jesteś zdenerwowany, to może po prostu poszukiwać nowego źródła zasilania. Dzieje się tak, ponieważ spodziewa się, oczekuje, że możesz go opuścić. A narcyz nie chce inwestować żadnej energii w to, by ratować związek. Dlatego znajdzie nowe źródło zasilania, tak by sobie z tym poradzić, by to na swój sposób przezwyciężyć. Jak tylko narcyz wyczuje, że się odsuwasz, oddalasz, to sam również się odsunie i oddali. Dzieje się tak, ponieważ wie, że nie jesteś szczęśliwy i będzie używać twojego niezadowolenia, nieszczęścia jako motywacji do tego, by znaleźć kogoś innego, by udowodnić sobie, że nie jest bezwartościowy i nieodpowiedni. Narcyzowi będzie o wiele łatwiej uszczęśliwić kogoś innego, zwłaszcza po tym wszystkim, co zrobił, po zniszczeniach, po problemach, jakie spowodował w twoim życiu. Narcyz ugania się za fantazją, w której jest kimś o wiele lepszym niż jest w rzeczywistości. Przejmuje się odbiciem, odzwierciedleniem, które pozyskuje z manipulowania innymi ludźmi. Nie wykonuje natomiast żadnej pracy, by stać się takim naprawdę. Kiedy jesteś zdenerwowany, to niektórzy narcyzi mogą po prostu zacząć kampanię oczerniania. Dzieje się tak, ponieważ postrzegają to jako zagrożenie dla fałszywej tożsamości. Narcyz myśli, że jeśli zagrażasz jego fałszywej tożsamości, to wtedy musi zniszczyć twoją reputację, by wyeliminować zagrożenie.
Wtedy narcyz zrobi wszystko, by przeprowadzić kampanię oszczerstw, żebyś wyglądał źle, jak najgorzej, na szalonego. Wtedy ocali własną reputację, tożsamość, wizerunek. Narcyz może też tak zrobić, by cię poniżyć, ponieważ go odrzuciłeś lub zdemaskowałeś, a nawet za to, że nie jesteś z nim szczęśliwy. Narcyz postrzega to tak, że jest to dla ciebie przywilej, że w ogóle jesteś w jego otoczeniu, nawet pomimo tego, że może traktować cię okropnie. Narcyz nawet nie myśli o wszystkich okropnych rzeczach, jakie ci robił. Patrzy tylko na twoje reakcje. Twoje reakcje na przemoc. Kiedy widzi, że jesteś zdenerwowany, to obawia się, że możesz go odrzucić lub zdemaskować. Dlatego chce dopaść cię pierwszy. Chce dopaść cię, zanim to ty dopadniesz jego. Narcyz chce także cię poniżyć za to, co w nim zobaczyłeś. Za to, co złego w nim zobaczyłeś. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Zostawiając polubienia i komentarze, wysyłasz wiadomość, że to, co robię, ma sens i jest potrzebne. Przyczyniasz się do rozwoju kanału i wspierasz naszą społeczność. Zachęcam do komentowania. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Jeśli nagranie jest dla Ciebie pomocne, a nie masz w zwyczaju komentować, to zostaw proszę emotikona, serce lub coś podobnego. Dziękuję. Kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, wysyłając darowiznę, skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.